W pewnym momencie życia każda kobieta spogląda w lustro i zadaje sobie pytanie, czy nadal jestem piękna? Świat, który gloryfikuje młodość, sprawia, że zaczynamy wierzyć, iż z każdą zmarszczką tracimy wartość. Ale to nie jest cała prawda. Bo jest pewien rodzaj kobiety, który z wiekiem nie gaśnie, ona rozkwita. Jej oczy stają się bardziej przenikliwe, jej gesty spokojniejsze, a obecność głębsza. To nie jest piękno, które krzyczy, to piękno, które mówi ciszą. Dlaczego niektóre kobiety stają się piękniejsze z wiekiem? Nie chodzi tu o geny, zabiegi kosmetyczne czy makijaż. Chodzi o coś, czego nie można kupić ani sztucznie wyprodukować. Spokój wewnętrzny, świadomość siebie, energia, która nie musi już niczego udowadniać. Carl Jung, szwajcarski psychiatra i twórca psychologii głębi, mówił o energii psychicznej i tym, jak ją wydatkujemy. Według niego każda osoba posiada ograniczoną ilość energii życiowej. I podczas gdy młodość często ją rozprasza na zewnętrzne role, dojrzałość pozwala ją skupić w sobie na tym, co autentyczne. To właśnie dlatego niektóre kobiety z wiekiem stają się piękniejsze. One nie próbują już być kimś innym. Ich energia nie płynie na zewnątrz, by zdobywać uwagę, lecz bije z wnętrza, jako światło, które przyciąga bez wysiłku. W tym filmie odkryjemy 6 sekretów kobiet, które z czasem stały się bardziej magnetyczne, głębokie i nieodparcie piękne. Wszystko to zainspirowane psychologią Carla Junga i mądrością dojrzałości. Piękno to nie przypadek. To stan świadomości. Czym właściwie jest piękno, które trwa mimo upływu lat? Carl Jung nie postrzegał człowieka przez pryzmat powierzchowności. Dla niego prawdziwe piękno miało swoje źródło w duszy, w integracji tego, kim naprawdę jesteśmy. Według Junga każdy człowiek posiada wewnętrzne zasoby energii psychicznej. Kiedy jesteśmy młodsi, często zużywamy tę energię na budowanie zewnętrznego wizerunku. Chcemy być akceptowani, zauważeni, kochani. Wiele kobiet w tej fazie życia utożsamia swoją wartość z wyglądem, a więc piękno staje się grą pozorów. Ale z wiekiem coś się zmienia. Jeśli kobieta zaczyna wędrować w głąb siebie, odkrywa źródło, które nigdy się nie wyczerpuje, swoją prawdziwą tożsamość. I właśnie wtedy jej energia zaczyna promieniować z wnętrza. Nie musi już walczyć o uwagę. Ona przyciąga obecnością, spojrzeniem, spokojem. Jung mówił o procesie indywiduacji, drodze, na której człowiek staje się sobą, odzyskuje swoją pełnię. Ten proces wymaga odwagi, bo oznacza konfrontację z cieniem, z własnymi ranami i maskami, które przez lata zakładaliśmy. Ale to właśnie ten trud sprawia, że kobieta dojrzewa nie tylko fizycznie, ale też duchowo. I tutaj pojawia się najważniejszy paradoks. Im bardziej kobieta zna siebie, tym bardziej staje się widoczna, nawet jeśli niczego nie eksponuje.
Jej piękno nie jest już dekoracją, jest manifestacją spójności, wewnętrznej harmonii i obecności, która nie potrzebuje słów. Otoczenie reaguje na tę zmianę instynktownie. Ludzie czują, że mają przed sobą kogoś autentycznego. Kogoś, kto nie gra, nie szuka aprobaty, ale jest obecny w swoim ciele i duszy, a to wywołuje podziw, szacunek i fascynację. To dlatego Jung twierdził, że prawdziwe piękno to nie iluzja młodości, lecz przejaw dojrzałej energii. I to od niej zaczyna się prawdziwa atrakcyjność. Są kobiety, które wchodzą do pomieszczenia i natychmiast przyciągają uwagę. Nie krzykliwym ubiorem, nie makijażem, lecz czymś trudnym do nazwania. Emanują spokojem, pewnością i jakąś niewidzialną siłą, która sprawia, że inni chcą być blisko. To magnetyzm. I jego źródłem jest autentyczne poznanie siebie. Carl Jung uważał, że człowiek, który zna siebie, nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz. Kobieta, która przeszła przez swoje światło i swój cień, która rozumie, kim jest i czego pragnie, przestaje zabiegać o akceptację. A to czyni ją niewiarygodnie atrakcyjną. Nie chodzi o perfekcję. Chodzi o spójność. O to, że sposób, w jaki mówi, jak się porusza, jak patrzy, wszystko to płynie z tego samego źródła. Nie ma rozdźwięku między tym, co na zewnątrz, a tym, co w środku. Taka kobieta nie nosi masek. I właśnie dlatego jej obecność jest tak silna. Poznanie siebie to proces. Wymaga ciszy, refleksji i odwagi, by zajrzeć w miejsca, które przez lata były ukryte. Ale gdy kobieta zaczyna rozumieć swoje emocje, swoją historię, swoje granice i potrzeby, zmienia się każdy jej gest. Jej postawa staje się bardziej wyprostowana, ale nie sztywna. Jej głos to spokojny, lecz stanowczy. Jej ruchy wolniejsze, ale pełne intencji. Ona nie musi niczego udowadniać. Ona po prostu jest i to bycie jest dziś rzadkością. W świecie, który uczy kobiety, by się dopasowywały, upiększały, filtrowały, kobieta, która zna siebie i pokazuje się taka, jaka jest, staje się rewolucją. Warto zwrócić uwagę na proste gesty. Czy twoje ciało mówi, czuję się pewnie? Czy twój uśmiech jest prawdziwy, a spojrzenie obecne? Ludzie odbierają te sygnały błyskawicznie, zanim wypowiesz pierwsze słowo. Nie ma makijażu, który zastąpi autentyczność. Nie ma stylizacji, która odda energię kobiety, która pogodziła się ze sobą. Poznanie siebie to nie luksus. To pierwszy i najważniejszy krok do piękna, które nie przemija. Jednym z najbardziej magnetycznych aspektów dojrzałej kobiety jest jej wewnętrzna niezależność. Nie chodzi o to, że nikogo nie potrzebuje. Chodzi o to, że nie jest zależna od potwierdzenia swojej wartości przez innych. W młodości często uczymy się, że trzeba być miłą, dostępną, zawsze gotową pomóc, uśmiechniętą, nawet kosztem siebie.
Ale to właśnie ta nieustanna potrzeba bycia lubianą czyni nas niewidzialnymi. Carl Jung nazwałby to życiem z zewnątrz do środka, budowaniem tożsamości na podstawie oczekiwań innych. Tymczasem droga do prawdziwej kobiecej siły prowadzi w odwrotnym kierunku, od środka na zewnątrz. To jest właśnie proces indywiduacji, stawania się sobą bez lęku przed odrzuceniem. Kobieta, która nie jest emocjonalnie zależna, emanuje czymś rzadkim, spokojem bez lęku, obecnością bez błagania o uwagę. Nie musi być ciągle dostępna. Nie musi reagować natychmiast. Jej nie jest pełne szacunku, zarówno dla innych, jak i dla siebie. To właśnie taka postawa budzi szacunek, a z szacunku rodzi się fascynacja. Niezależność emocjonalna nie oznacza bycia zimną ani zamkniętą. Oznacza bycie zakorzenioną w sobie. Oznacza, że nie musisz pytać świata, czy mogę być sobą. Już to wiesz. I ta pewność promieniuje w spojrzeniu, w ruchu, w słowach. Zauważ, jak działa energia kobiety, która nie potrzebuje, ale wybiera. To różnica między pragnieniem a desperacją, między obecnością a ucieczką. Między muszę, bo inaczej mnie nie pokochają, a jestem i to wystarcza. To właśnie ta sztuka, ta sztuka niebycia potrzebującą, daje przestrzeń innym, by zbliżyli się z własnej woli. Nie z obowiązku, nie z litości, ale z autentycznego pragnienia bycia blisko. Dojrzała kobieta nie konkuruje, nie krzyczy, nie błaga. Ona jest. I to bycie, ciche, pewne, obecne, ma większą moc niż jakikolwiek krzyk o uwagę. Nie ma nic bardziej pociągającego niż kobieta, której styl odzwierciedla jej wnętrze. Nie podąża ślepo za trendami. Nie przebiera się, by przypodobać się innym. Ona wyraża siebie przez kolory, tkaniny, zapachy, gesty i sposób poruszania się. Styl to nie tylko kwestia mody, to subtelny język duszy. Carl Jung mówił, że każda kobieta nosi w sobie wewnętrzny obraz, archetypiczną tożsamość, która pragnie wyrazić się w świecie. Gdy kobieta zaczyna żyć zgodnie z tą wewnętrzną prawdą, jej wygląd staje się czymś więcej niż dekoracją. Jest manifestem „znam siebie i jestem gotowa to pokazać”. Styl nie polega na ukrywaniu, polega na odsłanianiu tego, co autentyczne. Kobieta, która rozumie swoją naturę, nie wybiera ubrań, by coś zatuszować. Wybiera je, by wyrazić swoją obecność. Czasem to będzie miękka sukienka w kolorze ziemi, czasem wyrazisty szal, czasem prostota i cisza bieli. Ale zawsze w zgodzie z jej energią. Pomyśl, jakie kolory naprawdę do ciebie pasują. W czym czujesz się ty, a nie kimś, kim powinnaś być? Jakie tkaniny otulają cię z czułością, a jakie sprawiają, że znikasz? To nie są powierzchowne pytania. To droga do świadomego życia. Styl osobisty nie kończy się na ubraniu. Przejawia się w sposobie, w jaki siadasz, jak trzymasz filiżankę, jak witasz się z drugim człowiekiem.
To wszystko buduje obraz, który inni odczytują w jednej sekundzie, zanim jeszcze wypowiesz słowo. W świecie pełnym kopiowania i szumu, kobieta, która nosi siebie z prawdą, jest jak powiew świeżego powietrza. Nie trzeba jej przedstawiać. Ona się objawia. A kiedy styl jest zgodny z duszą, wtedy pojawia się prawdziwe piękno. Nie takie, które przyciąga wzrok na chwilę, ale takie, które zapada w pamięć na zawsze. W świecie, który ceni szybkość, dominację i hałas, łatwo zapomnieć, że prawdziwa siła kobiety nie leży w walce. Leży w jej obecności. W energii, która nie forsuje, ale przyciąga. Nie manipuluje, no ale magnetyzuje. Nie udowadnia to, ale jest. Carl Jung mówił o archetypie animy, kobiecego pierwiastka obecnego w duszy każdego człowieka. Ale u kobiet ten pierwiastek może stać się świadomym źródłem mocy, jeśli zostanie rozpoznany, przyjęty i pokochany. Cicha siła kobiety to nie słabość. To potęga ukryta w subtelności. Kobieta, która zna swoją wartość, nie musi podnosić głosu. Jej spojrzenie mówi więcej niż 1000 słów. Jej milczenie może być bardziej wymowne niż jakiekolwiek tłumaczenie. Taka kobieta nie gra w grę uwodzenia. Ona nie musi. Jej energia robi to za nią, nieświadomie, naturalnie. To właśnie odróżnia manipulację od magnetyzmu. Manipulacja szuka reakcji. Magnetyzm rodzi się z obecności. Kiedy kobieta przestaje gonić za uznaniem, a zaczyna być ugruntowana w sobie, zmienia się jej pole energetyczne. Ludzie to czują, nawet jeśli nie potrafią tego nazwać. Przebywanie w jej towarzystwie staje się doświadczeniem, spokojnym, głębokim, prawdziwym. Zauważ, jak działa kobieta, która nie rywalizuje, która nie musi być naj, bo wie, że już jest wystarczająca. Nie chodzi wówczas o bycie bierną. Chodzi o zaufanie do swojej obecności, do swojej intuicji, do mądrości, którą niesie ciało, głos i serce. Ta cicha siła może zmienić przestrzeń, może ukoić emocje innych, może otworzyć rozmowę bez słów. To właśnie jest potęga energii kobiecej. Nienachalna, ale nie do przeoczenia. Delikatna, ale niezniszczalna. Cicha, ale wyraźnie obecna. W czasach, gdy wiele kobiet próbuje dopasować się do wzorców męskiej ekspresji, prawdziwa rewolucja to powrót do siebie. Do łagodnej, magnetycznej, głęboko ugruntowanej kobiecości. Bo piękno, które trwa, nie wymaga głośności. Wystarczy, że jest. Czasem to, czego nie mówisz, mówi najwięcej. W świecie, który zachęca do nieustannego mówienia, komentowania, tłumaczenia, milczenie staje się formą odwagi.
Dojrzała kobieta wie, że jej siła nie leży w ilości wypowiedzianych słów, ale w intencji, z jaką się komunikuje. Carl Jung podkreślał, że dusza przemawia symbolami, obrazami, ciszą, a kobieta, która nauczyła się słuchać siebie, potrafi mówić bez hałasu. Jej gest, pauza, spojrzenie niosą przekaz głębszy niż jakakolwiek argumentacja. To właśnie piąty sekret – głębia milczenia jako język duszy. Kobieta, która emanuje spokojem i pewnością, nie musi się tłumaczyć. Jej obecność mówi. Ludzie czują jej wewnętrzne ugruntowanie, wyczuwają granice, czują się w jej towarzystwie bezpieczni, a zarazem zaintrygowani, bo jest coś fascynującego w kobiecie, która nie odsłania wszystkiego od razu, która zostawia przestrzeń na domysły, na pytania, na ciszę. Jej sposób komunikowania się jest pełen pauz, głębokiego słuchania, kontaktu wzrokowego, który nie dominuje, ale przenika. To jest sztuka, sztuka obecności. Zauważ, jak wielką siłę ma sposób, w jaki siedzisz. Czy jesteś spięta, czy rozluźniona? Czy twój głos ma miękkość, czy napięcie? Czy słuchasz z prawdziwą ciekawością, czy tylko czekasz, aż przyjdzie twoja kolej, by mówić? To wszystko komunikuje. I to właśnie ta komunikacja niewerbalna buduje relacje głębokie, magnetyczne, prawdziwe. Dojrzała kobieta wie, że nie musi się eksponować, by być zauważoną. Wie, że tajemnica przyciąga bardziej niż nadmiar. Wie, że czasem jedno spojrzenie wystarczy, by powiedzieć wszystko. Głębia milczenia nie oznacza braku głosu. Oznacza obecność, która nie potrzebuje krzyku. Oznacza siłę, która nie musi dominować. Oznacza duszę, która jest słyszalna, nawet wtedy, gdy milczy. W świecie przepełnionym hałasem kobieta, która opanowała język ciszy, staje się jak światło, delikatne, ale niemożliwe do zignorowania. Są kobiety, które nie muszą nikogo zatrzymywać, bo nikt nie chce od nich odejść. Ich siła nie polega na tym, że są zimne czy nieprzystępne. Przeciwnie, mają w sobie ciepło, ale nie uzależnienie. Otwartość, ale nie rozpaczliwą potrzebę. To kobiety, które są całe w sobie i właśnie dlatego ich energia jest tak przyciągająca. To szósty i najważniejszy sekret – niezależność jako źródło prawdziwego przyciągania. Carl Jung pisał, że kiedy człowiek odnajduje swoje centrum, przestaje być niewolnikiem zewnętrznych potrzeb i oczekiwań. U kobiety ta niezależność objawia się nie tylko w życiowych decyzjach, ale w samej jakości obecności. Ona nie szuka nikogo, kto ją dopełni, bo wie, że jest już pełna i właśnie to czyni ją tak pociągającą. W świecie, w którym kobiety od najmłodszych lat uczone są, jak być kochaną, Jak się zachowywać? Jak nie przestraszyć mężczyzny? Kobieta, która żyje dla siebie, a nie dla spojrzeń innych, staje się rewolucją. Ona nie czeka, aż ktoś ją wybierze. Ona już wybrała siebie. To nie oznacza, że nie potrzebuje miłości, bliskości czy dotyku. Oznacza, że jej życie nie stoi w miejscu, gdy tego nie ma. Ma pasję, rytuały, przestrzeń. Ma relację z samą sobą. Głęboką, dojrzałą, świadomą. I właśnie to przyciąga. Ludzie lgną do osób, które mają własne światło. Światło, które nie wypala, ale ogrzewa. Kobieta niezależna nie rzuca się w ramiona, by uciec od samotności. Ona zaprasza, ale nie błaga. Jest dostępna, ale nie do zdobycia za wszelką cenę. I w tym właśnie leży jej największa siła. Taka kobieta potrafi powiedzieć tak bez lęku, ale też nie bez poczucia winy. Umie być sama i czuć się kompletna. Jej świat nie wali się, gdy ktoś odchodzi, bo nie opierała go na cudzych decyzjach. To nie znaczy, że nie cierpi, ale nie rozpada się, bo zna siebie. Zbudowała fundament nie na piasku zewnętrznego uznania, ale na skale wewnętrznej prawdy. Właśnie dlatego kobieta niezależna emanuje pięknem, które nie przemija. Pięknem dojrzałości, siły, ciszy i wyboru. Bo prawdziwa atrakcyjność nie rodzi się z potrzeby, rodzi się z wolności. Niektóre kobiety z wiekiem stają się piękniejsze nie dlatego, że zatrzymały czas, ale dlatego, że zaczęły żyć w zgodzie z sobą. Poznały siebie i przestały grać rolę. Przestały być potrzebujące i zaczęły być obecne. Ich styl stał się odzwierciedleniem duszy, a nie strategią ukrycia niedoskonałości. Odkryły cichą siłę kobiecej energii. Nauczyły się mówić bez słów, patrzeć z intencją i milczeć z głębią. A przede wszystkim stały się wolne. Te 6 sekretów to nie triki. To nie metody szybkiej zmiany. To ścieżki wewnętrznej przemiany. Poznaj siebie. To, kim jesteś, jest piękniejsze niż jakikolwiek ideał. Nie bądź zależna emocjonalnie, bo twoja wartość nie pochodzi z zewnątrz. Noś siebie z prawdą. Styl to nie moda, to język duszy. Zaufaj swojej energii, nie musisz dominować, by być obecna. Milcz z intencją. Twoja obecność może mówić więcej niż słowa. Żyj w wolności, bo kobieta, która niczego nie potrzebuje, przyciąga wszystko. Jeśli coś z tego poruszyło twoje serce, to znaczy, że twoja przemiana już się zaczęła. Nie musisz stać się kimś innym. Wystarczy, że wrócisz do siebie. Prawdziwe piękno to nie przypadek. To świadomość. Jeśli ten film poruszył cię choć w jednej chwili, jeśli któryś z sekretów odbił się echem w twoim sercu, to znak, że jesteś gotowa wrócić do siebie, do swojej prawdy, do swojego światła, bo prawdziwe piękno nie ma wieku, ma głębię, nie jest głośne, jest obecne.
Nie zabiega, przyciąga i jeśli jesteś tu, to znaczy, że ta droga jest również dla ciebie. Zatrzymaj się na moment. Zadaj sobie pytanie, który z tych 6 sekretów jest ci dziś najbliższy? Napisz w komentarzu. Twoje słowa mogą zainspirować inne kobiety, które właśnie teraz szukają odpowiedzi. Jeśli chcesz otrzymywać więcej treści o psychologii głębi, kobiecej mądrości i wewnętrznej przemianie, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. To daje mi znak, że ta przestrzeń ma dla ciebie sens. Dziękuję, że byłaś tutaj. Za twoją uwagę, za twoją obecność, za twoje serce. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a może w kolejnym kroku twojej wewnętrznej podróży. Bo pamiętaj, nie musisz być idealna, żeby być piękna. Musisz być sobą.